Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus ukazawszy się jedenastu powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj każdego z nas Jezus zaprasza, idźcie na cały świat, idźcie i głoście Ewangelię wszelku, wszelkiemu stworzeniu. Otóż, po pierwsze trzeba iść, zawsze, ciągle iść do przodu, nie załamywać się, ciągle powstawać. Myślę, że to jest pierwszy krok ku głoszeniu Ewangelii. Jak możemy być wiarygodni Ewangelii, jeżeli u nas jest wszystko zastałe, jeśli kisimy się wciąż w tym samym? Jaki jest ten znak zastania się? No, na przykład narzekanie, szemranie, niezadowolenie. Jezus mówi: idźcie, idź, idź do przodu. Po drugie, trzeba głosić. Głosić Ewangelię. Nie znaczy to żegnać się na każdym kroku, ostentacyjnie mówić wszystkim, pomodlę się za ciebie. Czy z każdym rozmawiać tylko i wyłącznie na jeden temat, Bóg, Kościół, księża, parafia i tak dalej. Nieraz takie rozmowy, rozmowy mogą wprawić nerwicy u innych. Głosić Ewangelię to znaczy mieć styl ucznia Chrystusa. Wszystko, co jest w tobie, musi mówić o nowym życiu, które zostało ci dane podczas chrztu. Wszystko to, kim jesteś, musi mówić samo przez się. Jestem córką i synem Bożym. Twój ubiór na przykład. Co chcę dzisiaj przekazać tym, którzy będą na ciebie patrzeć? A na przykład do kobiet, twój dzisiejszy makijaż podkreśli twoją piękność i to, że jesteś świątynią Ducha Świętego. Twój dzisiejszy obiad będzie wyrazem tego, że jesteś nowym stworzeniem. Moje słowa będą dla kogoś Ewangelią, czyli dobrą nowiną.
Kiedy nareszcie zrozumiemy, że wiara, jeśli jest oczywiście, musi przesiąknąć całą naszą codzienność. Wszystko w nas musi mówić o Chrystusie, o pięknym życiu, o radości, o przebaczeniu, o zmartwychwstaniu. Dlatego chrześcijan no, je jakby ta, to samo, ale nie tak samo. Ubiera się jak wszyscy, ale inaczej. Rozmawia ze wszystkimi, ale nie tak jak wszyscy. Wiara nie jest tylko tradycja. Wiara musi przesiąknąć nasze myślenie, zachowanie, ubieranie się. Jednym słowem, wierzyć to żyć inaczej. Nowym, zbawionym, zmartwychwstałym życiem. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.